Ma Pani jakieś wspomnienia właśnie z, z Beckmannem? Z tą...
Pamiętam go, jak siedział na tym balkonie i lornetował. Ja wtedy się podkradałam e, więźniom, co podawałam jedzenie, a on miał tak psa wytresowanego, że on nie szczekał ani nic, tylko e, od razu e, pod, podgryzał. No i ja jak przeszłam tam, bo jako przeszłam tam na tą placówkę do więźniów, podrzuciłam im, chłopaki tam zrobili troszeczkę jedzenia i ja im podrzuciłam. I wtedy on mnie zlornetował i wiedział, że, że tam jestem, puścił tego psa. Jak puścił tego psa, to ja tak stałam przy drzwiach, modliłam się tylko, do uszy, oczy do góry, głowę i tylko patrzyłam, a ten pies siadł. Siadł i też się patrzał. On się patrzał na mnie, a ja się na niego nie patrzałam, tylko do góry ten, no i modliłam się. Boże, żeby tylko... A ci więźniowie już wykopali taki kawałek dziury, no i patyki, wszystko, że go za tego, no ale on poszedł, ten pies. Jaki ten Beckmann był zły, to szkoda gadać. A no ale ja wtedy, jak przekopali ten e, rów, to ja wtedy przez ten rów i poszłam tu, jak jest, jak, jak park, co jest w Podgórzu, tym parkiem i przyszłam do domu. Ale cała roztrzęsiona, płakałam tak, że szkoda słów. Tak się bałam. Takiego kupę żłoba było. A gruby zawsze siedział na balkonie. Jak idę tamtędy, to pamiętam ten balkon i to, jak on siedział. Beckmann.